Starałem się, że jak widziałem, że już mogę w kogoś wjechać, to starałem się odpuścić. Lecz kiedy ktoś dawał mi możliwość wyprzedzenia, to go wyprzedzałem. Tak jechałem z głową i przyjacielsko, i koleżeńsko. Ale uważam, że ten tytuł dostałem bardziej za to, że kiedy komuś się coś stało, to pomogłem mu przy motocyklu, wsparłem go psychicznie, fizycznie, pomagałem. I chyba myślę, że to dzięki temu. Na koleżeństwo jest praktycznie wszędzie, ale na torze trzeba zachowywać się bezpiecznie i poza torem trzeba być też koleżeńskim. SGB3. Myślę, że to jest dobra forma odpowiedzenia innym, że jednak starali się w tym sezonie.